Sąd Najwyższy ma charakter deklarata, de, przepraszam, deklaratywny, tak? Dobrze powiedziałem?
Różnica jest taka,
Przebierańcy ubrani w mundury, które przypominają mundury policji czy Straży Granicznej, zatrzymują polskich obywateli, którzy chcą wjechać do Polski.
Ostatnią rzeczą kluczową w oparciu o dane to nasze P K B przekroczyło miliard dolarów.
Cześć! Właśnie skończyłam poranny bieg i zaraz będę ruszać do sklepu na zakupy. Za to pani Wcisło powinna ruszać do najbliższej biblioteki i trochę się dokształcić, bo takich głupot dawno nie słyszałam. Jesteście na kanale A To Ciekawe i dziś przyjrzymy się pani Marcie Wcisło, posłance do Europarlamentu, która w ostatnim czasie nie pokazała się ze zbyt mocnej strony, a można pokusić się nawet o stwierdzenie, że jej wypowiedzi bywają dość nieroztropne. Będzie o tym, kto akceptuje wynik wyborów oraz poznamy jej opinię w sprawie imigracji. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo inaczej Kotulas Wcisło załaduje wam tira imigrantów pod chatę. Jeśli zostawiliście, to możecie spać spokojnie. Przechodzimy do tematu. Zaczniemy sobie od debaty, która miała miejsce na antenie Telewizji Polskiej i wypowiedzi pani Wcisło na temat sądów.
To jest...
Jaką funkcję pani sprawuje? Jest pani europosłanką, posłanką Parlamentu Europejskiego.
Tak, jestem, tak.
Który sąd to stwierdził?
Izba, e, przepraszam, Sąd e, Najwyższy ma charakter, ma charakter deklaratywny.
Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych wydała takie orzeczenie o ważności. Tak, i drodzy państwo, zobaczcie.
Szanowni Państwo,
Po pierwsze,
Ale
ale wprowadza pan w błąd.
po pierwsze, pani poseł, po pierwsze, pani poseł, nie, de, nie
to krótko, bo mamy jeszcze
Wprowadza
deklaratywny, tylko
drugą stronę i zaraz.
pan w błąd słuchaczy.
nie deklaratywny, tylko deklaratoryjny, jeśli już. Natomiast
Deklaratoryjny, tak? Sąd Najwyższy ma charakter deklarata, de, przepraszam, deklaratywny, tak? Dobrze powiedziałem?
różnica jest taka, że wynik
pani poseł,
I
wyborów.
nie.
sekundę.
Nie wiedzieć, jaką stolicę mają Filipiny, Gwinea czy Demokratyczna Republika Konga, ale żeby nie wiedzieć, kto akceptuje jej wybór do Europarlamentu? Okazuje się, że w Polsce można być europosłanką i nie mieć bladego pojęcia, kto właściwie zatwierdza jej mandat. Najśmieszniejsze jest to, że Europarlament to miejsce, gdzie Wcisło teoretycznie ma pracować, a ona nie wie nawet, jaka instytucja akceptuje jej mandat. Widocznie w jej rozumieniu mandaty spadają z brukselskiego nieba, a procedury zatwierdzania to zbędne formalności. W polityce jednak widać obowiązuje inna logika. Im mniej się wie, tym lepiej. Byle tylko poprawnie się uśmiechać i głosować tak, jak każe lider frakcji. Wcisło właśnie udowodniła, że w unijnej polityce kompetencje są ostatnim, czego się wymaga. W tej sytuacji nasuwa się tylko jedno pytanie. Kto ją tam wcisł do tego Europarlamentu? Koronnym przykładem tego, że pani Wcisło jest osobą myślącą inaczej, jest klasyczne posunięcie, jakim jest zrzucanie odpowiedzialności za lenistwo swojej partii na osoby postronne.
My nie, nie zdołaliśmy w sposób bardzo dobitny powiedzieć, co zostało zrobione. Cały czas słyszeliśmy, co nie zostało zrobione.
Natomiast to, co zostało zrobione, jest tego mnóstwo, nie przebiło się. A to są naprawdę bardzo ważne rzeczy, bo to jest tysiąc pięćset złotych dla kobiet, które wracają na rynek pracy po urodzeniu dziecka. To jest osiemset plus, to jest podniesienie renty socjalnej, to jest e, największa waloryzacja rent i emerytur, to jest, e, szanowni państwo, zwiększenie zasiłku alimentacyjnego, to są, to jest, to jest tarcza Wschód. E, Zresztą najniższa w Europie inflacja, cztery przecinek jeden inflacja. Inflacja zarządów Donalda Tuska jest w tej chwili najniższa w Europie, najniższe bezrobocie. No mogę tu wymieniać dużo.
Rozumiem.
Ostatnią rzeczą kluczową w oparciu o dane to nasze P K B przekroczyło miliard dolarów.
Ona serio wymienia reformy, które wprowadził PiS i próbuje je sprzedać jako osiągnięcia swojej partii. Albo mówi o inwestycjach, które zaczęły się lata temu, ale teraz Platforma nagle przypisuje je sobie. Mówi o tym, że Polska przekroczyła miliard złotych P K B, tu Wcisło pobiła nawet własne rekordy. Polska przekroczyła osiemset osiemdziesiąt miliardów, ale miliard to osiągnęliśmy dekady temu. A najzabawniejsze jest to, że nawet gdyby rzecznik prasowy krzyczał o tych sukcesach przez megafony, to i tak nikt by nie uwierzył, bo Polacy nie są głupi. Można oszukać część ludzi przez chwilę, ale nie da się wmówić społeczeństwu, że czarne to białe. Koalicja dalej brnie w tę śmieszną narrację, że wszystko idzie świetnie, tylko ludzie tego nie widzą. Marta Wcisło tym razem wypowiedziała się na temat sytuacji na granicy polsko-niemieckiej, w której mocno zanegowała postawę obywateli.
PiS mówił murem za polskim mundurem, a dzisiaj pluje na ten mundur. Przebierańcy ubrani w mundury, które przypominają mundury policji czy Straży Granicznej, zatrzymują polskich obywateli, którzy chcą wjechać do Polski i przeszukują im samochody. Co to jest, pytam się. To jest anarchia. Nikt nie ma prawa, żaden obywatel, przeszukiwać drugiego obywatela. Od tego mamy służby państwa, służby mundurowe. A to, co robi PiS, to jest po to, szanowni państwo, żeby wzbudzić niepokój, strach i bić na tym właśnie pianę polityczną. I to robicie. I pani jest tego najlepszym przykładem. Zdarzają się takie przypadki, że Niemcy odwożą nam do granicy osoby z polskimi wizami. Te wizy są, szanowni państwo, wydane przez rząd PiSu, sześć milionów wiz z
Nie, pani
To pani odpowiada.
osiemdziesięciu krajów
kłamie.
Rzecznik Lewicy.
afrykańskich i muzułmańskich.
Oddolna inicjatywa Ruchu Obrony Granic powstała, żeby patrzeć na ręce Straży Granicznej, bo jak donosiły media, Straż Graniczna ma uczestniczyć w procederze, w którym to niemiecka policja ma przerzucać nam imigrantów. Dodatkowo ludzie z jej ugrupowania nakładają nacisk na Straż Graniczną i każą nie stosować się do zasady sto procent zaufania do niemieckiej policji. Jest to absurdalne, żeby przy tych wydarzeniach, jakie miały miejsce ostatnio, dalej próbować kategoryzować ludzi, którzy chcą bronić swoich granic. Zamiast chronić obywateli, Wcisło i jej ugrupowanie wolą krytykować tych, którzy mają odwagę stanąć w obronie bezpieczeństwa Polski, jakby dbanie o własny kraj było czymś złym. Najwyraźniej dla Koalicji Obywatelskiej ważniejsze jest ślepe posłuszeństwo wobec Niemiec niż życie i bezpieczeństwo Polaków.
Cofniemy się teraz w czasie i obejrzymy, jak wygląda debata i wymiana zdań według Marty Wcisło.
Unia Europejska to jest twór socjalistyczny, komunistyczny już dzisiaj.
I pan kandyduje do tego szamba.
Proszę,
Leszek Samborski.
Prosimy nie przerywać wypowiedzi.
szanowna pani, proszę się powstrzymać.
Szok, szok, szok. Co pan powiedział? Panowie powinni, panowie powinni, panowie powinni
Proszę się nie, nie wyłączymy, proszę wyłączyć mikrofon pani, pani Wcisło.
Leszek Samborski.
zareagować, jak można nazywać szambem.
Leszek, Sam, Leszek Szamborski odpowiada, proszę bardzo.
Leszek.
Proszę państwa, y, socjalizm nigdy i nigdzie się nie sprawdził. Ani w Polsce, ani w Związku Sowieckim, ni, nawet w Chinach się nie sprawdził również, bo tam dzisiaj nie ma, tam partia komunistyczna jest, ale nie ma socjalizmu. Socjalizm na początku zawsze zaczyna się od grabienia, a kończy się tragedią i nieszczęściem ludzi. Nie chcemy socjalizmu, nie chcemy Unii Europejskiej.
Dziękuję bardzo. Przepraszamy państwa, słuchaczy i obecnych gości w studiu za zachowanie pani Wcisło. Jest niedopuszczalne i będziemy wyłączali mikrofon, będziemy tutaj konsekwentni.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. To ja, to jeśli państwo akceptujecie słowo szambo, to ja nie chcę uczestniczyć w tej debacie.
Nie jesteśmy, proszę pani, stroną w tej debacie, państwo uczestniczą.
Bardzo państwa przepraszam, ale ja nie, nie, nie będę tolerować nazywania Unii Europejskiej szambem. Powinniście państwo panowie zareagować.
A my będziemy przestrzegać reguł, które wszyscy państwo zaakceptowaliście, pani również.
Nazywanie Unii Europejskiej szambą, szambem jest...
Będzie pani miała okazję się jeszcze wypowiedzieć.
Ale y, powinni panowie zareagować.
Proszę bardzo, na tym skończyliśmy czwartą rundę pytań.
Debata europejska.
Uczestnicy debaty europejskiej w Radiu Lublin odpowiadali dotąd na pytania przygotowane przez nas. W kolejnej piątej rundzie każdy uczestnik może zadać jedno pytanie jednemu wybranemu przez siebie innemu uczestnikowi debaty. Na zadanie pytania jest maksymalnie trzydzieści sekund.
No tak, jeśli ktoś używa słów według jej słownika nieadekwatnych i wygłasza swoje opinie, które nie zgadzają się z jej światopoglądem, to wstaje i wychodzi. Polityczka, która nie potrafi znieść, że ktoś ma inne zdanie i ucieka przy pierwszej lepszej okazji, to kiepski materiał na reprezentanta obywateli. Debata to nie monolog. Jeśli Wcisło chce być traktowana poważnie, powinna nauczyć się słuchać, nawet gdy się nie zgadza, a nie udawać obrażoną królewnę. Gdyby każda polityczka tak reagowała na odmienne zdanie, nasza demokracja wyglądałaby jak komedia. Przecież istotą polityki jest właśnie ścieranie się różnych poglądów i szukanie kompromisów. Ale Wcisło najwyraźniej woli grać rolę obrażonej księżniczki niż dorosłej, odpowiedzialnej polityczki. Może kiedyś w końcu zrozumie, że w demokracji nie chodzi o to, by wszyscy myśleli tak samo, tylko by umieć rozmawiać mimo różnic. Ale póki co życzymy powodzenia w nauce podstawowych umiejętności społecznych. Oby następnym razem wytrzymała w fotelu dłużej niż pięć minut. A wy co uważacie o pani Marcie Wcisło? Uważacie, że jej zachowanie podczas debaty było odpowiednie do słów, jakie padły z ust jednego z rozmówców? Albo czy przypisywanie sobie sukcesów poprzedniego rządu jest dobrą strategią na wybrnięcie z opinii, w których ich rząd jest przedstawiany jako zgraja leni i nieudaczników? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Byliście na kanale A to Ciekawe? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!